Cześć wszystkim! Dziś przyjrzymy się bliżej konsoli przenośnej ANBERNIC R G czterdzieści dwadzieścia H. Czy ta niewielka konsola z ekranem cztery kropka zero I P S i wbudowanymi pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem grami zasługuje na miano najlepszego budżetowego urządzenia retro w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Sprawdźmy to. R G czterdzieści dwadzieścia H wyposażona jest w cztery kropka zero calowy ekran I P S o rozdzielczości sześćset czterdzieści razy czterysta osiemdziesiąt pikseli. Dzięki laminacji O C A obraz jest jasny i wyraźny, a proporcje cztery trzy idealnie pasują do klasycznych gier retro. Kolory są nasycone, a kąty widzenia szerokie, co zapewnia komfortową rozgrywkę. Procesor H siedemset Quad-Core ARM Cortex A pięćdziesiąt trzy jeden i pięć dziesiątych gigaherca. Procesor H siedemset to czterordzeniowy układ oparty na architekturze ARM Cortex A pięćdziesiąt trzy, taktowany zegarem jeden i pięć dziesiątych gigaherca. Jest to energooszczędny procesor sześćdziesięcioczterobitowy, który zapewnia wystarczającą moc obliczeniową do płynnej emulacji konsol retro, takich jak PlayStation jeden, Nintendo sześćdziesiąt cztery czy Sega Dreamcast. Dzięki temu użytkownicy mogą cieszyć się klasycznymi grami bez zauważalnych opóźnień czy spadków płynności. G P U Dual Core Mali G trzydzieści jeden M P dwa. Układ graficzny Mali G trzydzieści jeden M P dwa to dwurdzeniowy procesor graficzny oparty na architekturze Bifrost. Został zaprojektowany z myślą o urządzeniach o ograniczonych zasobach, oferując dobrą wydajność przy niskim zużyciu energii. Obsługuje nowoczesne interfejsy graficzne, takie jak OpenGL S trzeci lutego i Vulkan jeden kropka zero, co pozwala na płynne renderowanie grafiki w grach dwa D i trzy D. Dzięki temu konsola radzi sobie z bardziej wymagającymi tytułami retro, zapewniając satysfakcjonujące doświadczenia z gry. RAM jeden gigabajt L P D D R cztery. Pamięć RAM typu L P D D R cztery o pojemności jednego gigabajta zapewnia szybki dostęp do danych i sprawne działanie systemu operacyjnego oraz aplikacji. Choć jeden gigabajt może wydawać się niewielką ilością, w przypadku konsoli retro jest to wystarczające do obsługi większości emulatorów i gier. L P D D R cztery charakteryzuje się niskim zużyciem energii i wysoką przepustowością, co przekłada się na lepszą wydajność i dłuższy czas pracy na baterii. R G czterdzieści dwadzieścia H obsługuje ponad trzydzieści emulatorów, w tym N E S, S N E S, G B A, G B C, P S jeden, N sześćdziesiąt cztery, Dreamcast, MAME, Neo Geo, Sega Genesis. Przetestowaliśmy kilka gier. Super Mario Bros. N E S działa płynnie bez zacięć. Crash Bandicoot, P S jeden, grafika i dźwięk bez zarzutu. Sonic Adventure, Dreamcast, minimalne spadki F P S, ale grywalne.
Warto jednak pamiętać, że bardziej wymagające tytuły P S P mogą nie działać optymalnie. Głośnik mono oferuje zaskakująco dobrą jakość dźwięku, choć przy maksymalnej głośności może pojawić się lekkie zniekształcenie. Przyciski są responsywne, a krzyżak precyzyjny, co jest kluczowe w grach platformowych. Analogowe gałki z podświetleniem L E D dodają nowoczesnego wyglądu. System Linux sześćdziesiąt cztery bit jest prosty w obsłudze i pozwala na dodawanie własnych gier, zmianę motywów interfejsu, zapisywanie stanu gry w dowolnym momencie, aktualizację oprogramowania. Dodatkowo, dzięki wyjściu H D M I, możemy podłączyć konsolę do telewizora i grać na dużym ekranie. Zalety. Świetny ekran I P S cztery kropka zero. Szeroka kompatybilność z emulatorami. Solidna jakość wykonania. Przystępna cena. Wady. Ograniczona wydajność w bardziej wymagających grach P S P. Brak ekranu dotykowego. Czy warto? Jeśli szukasz budżetowej konsoli retro z dużą biblioteką gier i dobrą jakością wykonania, ANBERNIC R G czterdzieści dwadzieścia H to doskonały wybór. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobała Ci się ta recenzja, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Napisz w komentarzu, jakie gry chciałbyś zobaczyć w przyszłych testach.